Wymyślili ze murki, kurde, który, po których się wejść nie da. A kurde, co to się stało? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa L'Hiver. No i słuchajcie, skończyliśmy tu eremity w poprzednim odcinku. Zabiliśmy sobie tutaj cieniostwora, żeby zlikwidować zagrożenie tutaj w okolicy domku. Nie udało nam się pokonać orków, ale to słuchajcie, na razie mi nie jest potrzebne. Mam tutaj teleport odpalony, także możemy się teleportować bezproblemowo. W tamtą stronę mamy chyba tą właściwą świątynię, ten dom kapłanów, czy jakkolwiek się to tam nazywa. W tamtą stronę mamy właśnie tą do misji, ale tutaj jest jeszcze jeden domek, taki, taka świątynia do odwiedzenia i być może znajdziemy tutaj coś ciekawego, przy okazji zabijemy sobie jakieś potworki i zdobędziemy na pewno jakieś doświadczenie. O cholera. Kurde, tą pierwszą na dwa hity ściągnąłem, dwa kryty siadły i powiem wam szczerze, że kurde, mocny jestem, mocny jestem już. Coraz mocniejszy się robię, aczkolwiek tak jak mówiłem już kiedyś, e, no z miecza to ja nie będę zbyt wielkich obrażeń zadawał, a to ze względu na to, że po prostu idę w zręczność, a obrażenia z miecza skalują się z siłą. Dobra, co by tu zrobić i jakby to zrobić, żeby to się nie urobić, a żeby zarobić, a, a żeby nie zginąć. <laughs> Eee, mamy jakieś preriowe ścierwojady. Najbardziej boję się tych goblinów, szczerze mówiąc. Tam są jeszcze jakieś harpie. Eee, jeśli te gobliny... O, ten goblin... O! Idzie na mnie. No ja tam mogę przytankować kilka ciosów od niego, ale zabijemy sobie go bezproblemowo. Ścierwojady nie będą żadnym zagrożeniem, tak mi się przynajmniej wydaje. No, prawie na hita to biorę. I szczerze mówiąc, w sumie mógłbym skoczyć szybciutko, nauczyć się zręczności, bo mam punkciki, a od osiemdziesięciu zręczności, po pierwsze, mam magiczny łuk, który znalazłem w poprzednim odcinku, który bym chciał użyć na, w walce z krukiem. E, no i łuk jesionowy, który też jest od osiemdziesięciu zręczności i ma tam dziesięć więcej obrażeń tylko. No ale zawsze to jest coś. Takiego preriowego ścierwojada już bym prawdopodobnie miał na hita z tym łukiem, więc e, zaraz wracam. Okej. To było całkiem szybkie, słuchajcie. Weźmy sobie... E, nauczyliśmy się zręczności. Weźmy sobie teraz e, ten lepszy łuk. Zastanawiam się, ale chyba to tak niestety, niestety to tak nie działa, że żeby, strze- żeby strzelać z zwykłymi strzałami z magicznego łuku. Tak w ogóle to ja mam pięćdziesiąt dziewięć strzał, to nie jest zbyt dużo, jak mam być szczery. Więc muszę te strzały zacząć e, oszczędzać pomalutku. O kurde. A czemu on jest obity, ten szaman?
A to ciekawe, czemu był obity ten szaman? No, ja tam nie narzekam, szczerze mówiąc. Dobra. Teraz wydaje mi się, że takiego preriowego ścierwojada będziemy mieli na hitka. Ale to się zaraz okaże. Spadły te ścierwojady, nie? No, mam go na hita, ale... Ale jeden spadł na przykład, nie? No i to jest taka trochę lipa. No ale dobra. Weźmy te harpie sobie wybijmy. Mamy je na dwa hity. Prawdopodobnie jakbym się tej zręczności nie nauczył, to bym ich nie miał na dwa hity, tylko na trzy, a to by było już cięższe do, do, do pokonania. Więc, e, więc e, warto było, słuchajcie, warto było. No, ale zobaczcie, kurde. Ginę. Nie mam ich na hita jednak. Yy, ciekawe dlaczego, nie? Dobra, oczywiście, kurde, nie zapisałem sobie gry, musiałem szamana od, od początku zabijać i wszystkie te harpie i wszystko od początku. Nie wiem dlaczego, kurde, mam na hita. Wydawało mi się, że wziąłem na hita jednego z nich, a, a nie mam ich na hita. W ogóle się nie zwiększył moje, moje obrażenia się w ogóle nie zwiększyły, a... Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia dlaczego. E, no i ten ścierwojad mnie pewnie zabije, bo... No. Dobra. Easy. Kurde, muszę te strzały oszczędzać zacząć. Bo już mam bardzo mało tych strzał. E, tego polnego pełzacza zabiję sobie z miecza. Co? Tu w tym, w tej świątyni, w tym domu kapłanów. Nie wiem, co to jest za dom tak naprawdę, jak on się nazywa. Bo oni to nazywają domami. Domam, dom budowniczych, tam dom kapłanów, dom strażników umarłych i jakieś takie różne inne domy, dom wojowników. Kurde, dużo tych pełzaczy. O, ja z łuku nie robię nic pełzaczom. Czyli nic się nie zmieniło, nie? E, dobrze by było się uleczyć troszeczkę, zapisać grę, bo znowu będę musiał wracać, kurde, i zabijać wszystko od nowa. Dobra, nie zabijam tego pełzacza, olać to. Nie mogę tam wskoczyć. Nie mogę tu wejść! Ale mnie wkurza te, te murki pieprzone murki, no. Wymyślili se murki, kurde, który, po których się wejść nie da. A kurde, co to się stało? Co to był za dźwięk? Teraz, kurde, wyszedł se pod... Nie wiem, co to się dzieje, jak on wyszedł. Kurde, no.
Ginę, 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 ginę. Ja pierdzielę, ale te pełzacze są wkurzające. Ej, ale to jest yy, śmieszne, bo ja już chyba walczyłem z pełzaczami, tak mi się wydaje. I wydaje mi się też, że wcale te pełzacze nie były takie silne, jak, jakby się wydawało. I szczerze mówiąc, zawsze myślałem, że pełzacz, ten polny pełzacz, nie, nie polny pełzacz.
Niczego tu nie znajdę.
Eee,
Nic tu nie ma.
jak one się nazywają? Polne pełzacze się nazywają? Te, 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 te tutaj te ważki takie dziwne? Zawsze myślałem, że te, te, te tu z Jarkendaru pełzacze są silniejsze niż te zwykłe kopalniane takie pełzacze.
Niczego tu nie znajdę.
A tu jest jednak e, na odwrót. Dobra, pojedynczo mogę i to chyba nawet będę mógł zrobić bez utraty żadnego zdrowia. Dobra, to jest ostatni. Zgadza się. Super. No, powiem wam szczerze, że no nie było łatwo z tymi pełzaczami, szczerze mówiąc, ale jak się pojedynczo je wyciągało z tej, z tego domu, to, to wszystko um, było git. Oczywiście ja sobie tutaj wszystko przeszukam, pozbieram, ciemne grzybki, sarkofagi i w tej skrzyni chyba będzie um, kamienna tablica, której szukamy. Kamień runiczny? O, to coś nowego. Skórzany mieszek i kamień runiczny. Ciekawe, co to za runa. Czy to tylko kamień, czy runa? To tą runę już miałem. Tą runę znalazłem na bagnach. Czyli to był prawdopodobnie zwykły kamień runiczny, taki o. Ehm, ciekawe, po co pogrzebali go z kamieniem runicznym, bezużytecznym e, kamieniem runicznym, ale okej, no mam, e, wnioskuję, że po prostu ten gościu był magiem jakimś i lubiał kamienie runiczne. To, to tyle, nie? E, dobra, kamienna tablica niebieska. O ile się nie mylę, już mamy cztery takie kamienne tablice. Teraz została nam tylko jedna jeszcze e, świątynia slash dom do odwiedzenia. To jest tutaj niedaleko i będziemy mieli pięć tych kamiennych tablic. O, pojawił się ten ścierwojad, który tam spadł na dół. Fajnie, zabijemy sobie go. Dobra, słuchajcie, byłem jeszcze w obozie bandytów, kupiłem trochę strzał, bo już mi się kończą strzały, a coś czuję, że może mi ich braknąć, bo będę ich tutaj potrzebował. Więc yy, może ja bym poszedł, tutaj były zębacze. O, już coś słyszę. O, polne pełzacze. No tu jest jakaś jaskinia. Ciekawe, co w tej jaskini jest. Boję się, że coś wyskoczy na mnie z tej jaskini, dlatego e, przejdziemy się tutaj. I zastanawiam się, gdzie są te zębacze, które... O, tam goni. O nie!
Kurde, nic nie widzę przez te chaszcze, krzaki. Sprawdźmy, co w tej jaskini jest. Szkielety wojowniki. O kurde. I um, nie jestem pewny, czy mogę walczyć z nimi. Uciekli? Skóra trola. Łuk. Strzały. Topór obusieczny i skóra cieniostwora. Fajne, fajnie, fajne miejsce. Ehm, spróbujmy tego zębacza. O. Och Boże. <laughs> Trafiłem go jak spadał i zabił się od upadku. No nie wierzę w to. O matko. No dobra. Nie szkodzi, słuchajcie, nie szkodzi. E, ta droga do góry tutaj, skąd ten zębacz przyszedł, co gonił tego goblina, to jest droga chyba, która łączy się z drogą do obozu piratów. O kurde, harpie, ja mam mało życia. No i mi się rozpadało tutaj. Gobliński wojownik. No i oczywiście troll. No i co ja mam z trollem zrobić? Cholera. Czekajcie, wyskoczymy sobie tutaj. Wiecie co, no najgorsze jest to, że ja nie jestem pewny, czy jestem w stanie przebić w ogóle pancerz trolla z łuku. To jest jedyny problem, ale jakbym tutaj stanął na tym murku, kto wie. Najpierw bym chciał bardzo tych goblinów zabić wszystkich. No chyba nie ma takiej technicznej możliwości, żebym mu coś zrobił. Zabijmy te gobliny. O kurde, wyskoczył tu. Dobra, no ja nic mu nie mogę zrobić z łuku. Czyli tak jak myślałem. Jeszcze jeden goblin gdzieś tu powinien być. O, jest. Co tu się dzieje z tym goblinem? No, ja myślę. E, ale troll chyba odkrył nowe, nowe przejście. E, co nie zapowiada się zbyt ciekawie dla mnie, szczerze mówiąc. I oczywiście, kurde, nie znalazłem jedzenia, bo jestem głupi i... Szkoda gadać. Dobra, em...
Słuchajcie, zrobimy w ten sposób, że... Ja mam tylko nadzieję, że tutaj nikogo nie ma. O nie, zombie. Zombie, o nie. Ciekawe, czy jeden zombie, czy dziesięciu zombie, czy ilu tam tych zombiaków jest. O nie, o nie, to jest niebezpieczne. Przez przypadek se tam podskoczyłem do tego.
Nie ma czego plądrować.
Ehm, kurde, jak załatwić tego trolla. Dobra, wiecie co musimy zrobić? Musimy zrobić tak. Yy, biegniemy tu. O nie, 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 panie trollu, panie trollu, pan to chyba drogi pomylił. Kurde, no. Kurde. Ściągamy tego pana trolla tutaj. Ehm, co dalej? Eee, ehm, kurde, bo tutaj nie wyskoczę. Wyskoczę dopiero tam, gdzie ten troll stoi. Ehm, ucieczka? Dobra, tutaj tylko te, tego zombiaka. Jeden zombiak? Błagam, tylko jeden zombiak niech będzie. Wydaje mi się, że ten troll mi tu nie wejdzie i nie sięgnie mnie łapką, mam nadzieję.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, oczywiście najpierw okradniemy te... wszystko tutaj. A dopiero później e, przyzwiemy ducha e, przodków. Du, ducha przodków, czy... No. Ty w tym kufrze powinniśmy... O nie! To skąd ja mam wziąć? Czekajcie, czy ja mam wszystkie te tablice? Fioletowa, niebieska, zielona, czerwona. E, no nie mam wszystkich. To, to gdzie ja mam znaleźć jeszcze jedną? Przecież to myślałem, że tutaj mam znaleźć. O kurde. O kurde, patrzcie co tu jest. Przegniła torba jakaś. Nie wiem co to jest. I magiczna kusza. E, to czy ja w tamtej, w tamtej skrzyni znalazłem magiczne bełty? Nie. Co to za magiczna kusza? Wymagana siła. No to jej nigdy nie użyję, więc prawdopodobnie ją albo oddamy komuś, jeśli to będzie możliwe, albo sprzedamy w sklepie po prostu. Wiecie co, tam jest jeszcze skrzynia yy, w tym, w tych ruinach koło tego trolla, więc być może to tam muszę znaleźć yy, tę tablicę ostatnią. Dobra, ale w sumie póki co możemy sobie przejść do przywołania Quarhodrona.
Igoriat Torul.
O kurde, ale to było głośne.
Przyzywam cię, Quarhodronie, pradawny przywódco kasty wojowników.
Dobra. No i gościu taki jakiś niewyraźny jest, ale jest.
Dlaczego zakłócasz mój spokój, strażniku? Powiedz mi, z czym do mnie przychodzisz?
Ktoś dostał się do świątyni Adanosa.
Niemożliwe. Sam zablokowałem bramę. Nie można jej sforsować.
Czyżby? Wielka mądrość starożytnych musi cię przytłaczać.
Człowiek twojej pozycji nie może się tak do mnie zwracać.
Ups.
Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że nie jesteś tym, za kogo się podajesz. Jeśli naprawdę potrzebujesz mej pomocy, będziesz musiał udowodnić swe intencje. Odpowiedz na moje pytania, abym miał pewność, że nie wyjawię tajemnic obcemu.
Dobra, czekajcie. Chyba będę mógł zapisać teraz grę. No i lecimy. Zadawaj swe pytania.
Zadawaj swe pytania.
Jestem Quarhodron, dawny generał Jarkendaru. Przebudziłeś mnie. Do której kasty należysz?
No tak, to się zgadza. O kurde, no i co? Do której kasty należy? No jak do której kasty należy? On jest z kasty wojowników, więc... Może lepiej, żebym nie był z kasty wojowników, bo... No nie wiem. Cholera jasna, no. No dobra, wiecie co? Damy... Strażnicy umarłych.
Strażnicy umarłych.
Zdolności strażnika umarłych pozwoliły ci mnie obudzić, to prawda. Jeśli naprawdę jesteś tym, za kogo się podajesz, zdołasz odpowiedzieć na wszystkie moje pytania.
Strzelałem.
Za wyjątkiem jednego. Kto niegdyś bronił mieszkańców Jarkendaru przed wrogimi atakami?
No dobra, to chyba proste. Kasta wojowników.
Kasta wojowników.
Kto może wydać mi bezpośredni rozkaz?
Eee, podejrzewam, że to będą kapłani. Dobra, niech będzie.
Kapłani.
Kto jest odpowiedzialny za zło, które na nas spadło?
Eee, uczeni. Podejrzewam, że uczeni.
Uczeni.
Kto ma decydujący głos w Radzie Pięciu?
Decydujący głos kapłani niech będzie.
Kapłani.
Kto łagodzi cierpienia i opiekuje się chorymi?
To proste, to proste. Uzdrowiciele.
Uzdrowiciele.
Kto zamknął portal, by uchronić ludzi przed złem?
Skąd mam to wiedzieć?
Nie wiem.
Twoje odpowiedzi są tak złe, jak twoje intencje. Nie pomogę ci.
O nie.
Dobrze, ufam ci i udzielę pomocy.
Dobra, słuchajcie, powiem wam szczerze, że mój pier- moja pierwsza próba nie była wcale taka mm, zła, bo pomyliłem się chyba w jednym, ale musiałem sprawdzić w internecie, bo to kurde za dużo kombinacji było różnych. Yy, I chociaż, yy, tak jak mówię, no większość odpowiedzi miałem dobre, yy, pomyliłem się w zasadzie tylko z jedną. I to jest, kto jest odpowiedzialny za zło, yy, bo tu odpowiedziałem, yy, że chyba to byli uczeni, a tak naprawdę to była kasta wojowników. I chyba tylko to jedno pytanie miałem źle, tak mi się wydaje. No nie wiem, sprawdziłem, żeby kurczę czasu nie tracić, słuchajcie, bo kombinacji tutaj było mnóstwo. Eee, niech mi da klucz.
Jakiś parszywy drań dostał się do świątyni Adanosa. Jeśli natychmiast nie wpuścisz mnie do świątyni, rozpęta się tu piekło.
Niemożliwe! Najwyższy kapłan Kardimon i ja jesteśmy jedynymi w Jarkendarze, którzy wiedzą, jak otworzyć portal w świątyni Adanosa.
No właśnie Kardimon mu dał, no Kardimon mu dał e, klucz do świątyni.
Cóż, wygląda na to, że ten Kardimon się wygadał. Powtarzam, brama została otwarta. Widziałem to na własne oczy.
Dobrze, słyszę prawdę w twoim głosie. Nie będę już wątpić w twe słowa.
Mam nadzieję.
Gdzie na stary?
Weź zatem słowo, które otworzy ci przejście. Zapisane jest na tej kamiennej tablicy. Wypowiedz je przy zamkniętej bramie świątyni, a stanie ona otworem.
Dobra.
Mój czas dobiega końca. Nie mogę ci więcej pomóc. Ale strzeż się. Pamiętaj o komnatach Adanosa, albo spotka cię pewna śmierć.
Jasne.
Zaczekaj, o co chodzi z tymi komnatami?
Gasną me siły.
No kurde, zamiast pierdzielić teraz żegnaj, spotkamy się ponownie w krainie umarłych, mogłeś mi powiedzieć, co mnie tam czeka, gościu.
Spotkamy się ponownie w krainie umarłych.
Co za gość. Dobra. Jezus! Ej, on umarł.
Nie ma czego plądrować.
Heh, szkoda. Dobra, słuchajcie, trolla omijamy. Trolla omijamy i... No co, to musimy iść teraz do obozu bandytów. Trolla sobie ominiemy tędy, tu sobie przebiegniemy, tam sobie śmigniemy szybciutko do portalu. Przebierzemy się w pancerz bandyty. No i wskoczymy do portalu, yy, do obozu bandytów. O, strzała leży. Siup.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w obozie bandytów. Idziemy do świątyni, słuchajcie, otwieramy przejście. O, a to coś nowego. Wcześniej tutaj było tylko dwóch strażników. Strażnik, strażnik bramy i strażnik. O, ciekawe, ciekawe. Dobra, nieważne, słuchajcie. Idziemy otworzyć przejście.
Jeredra Kantar.
No i dobra. Mamy drzwiczki otworzone. Dobra, ale drzwi mamy otwarte, słuchajcie, ym, do świątyni Adanosa, którą zwiedzimy sobie w następnym odcinku, bo to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!